Hej, Laura!
Siema!
Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Movie Star Planet. Dzisiaj jestem z moją koleżanką Laurą. Przywitaj się.
Siema, jem laleczka z nim.
<laughs> Dobra, nieważne. Nie, nie słuchajcie jej, bo ona jest głupia. Tutaj zaznaczę wam ją, kim ona jest na Movie Star...
Nie, Maksym odpisz mi.
Boże święty. Dobra, nieważne. To jest ona, słoneczna perełka. Dobra, pokażę wam ogólnie jej profil.
Myliłaś.
Cicho bądź. Ma 17 level. O tu. I nie umie pisać, nie mam VIPa w ogóle. Dobra, może...
Maksym, odpisz mi.
Co?
Nic, mówię, Maksym, odpisz mi.
A, i to jest ogólnie jej pokój. Zapraszam do lajkowania jej pokoju i wszystkich zdjęć,
Jej.
co ma wszystko.
Ogólnie cicho. Ogólnie to zapraszam na konto Sisi Pie, naszego kolegi z klasy. On jest trochę taki, hehehe. No.
No zaraz zresztą wam pokażę w poczcie tutaj. Zobaczcie. Tutaj to jest jego nick, to jest on.
On jest bardzo
Ogólnie.
Sisi Pie.
Nie polecam. Nie polecam. I zapraszam też do lajkowania wszystkich.
Dajesz moją dziewczyną, hehehe.
Cicho bądź, bo cię wyłączę. Cicho bądź, bo cię wyłączę, no.
Dobra, zapraszam go do znajomych.
Kogo?
O, już nie mogę go zaprosić do znajomych. Nie, tylko wy, bo mi
Cicho bądź!
dobra.
Rzesz. I ogólnie to jest jej pokój, taki ma... Uuu, zwierzaczki.
Czekaj, idę do ciebie do pokoju, do mojego pokoju.
Hajsior!
A, czekaj.
Hajsior. Zbieram hajs z twojego pokoju.
Z moich zwierzaków, czy jak?
No, a z czego niby?
Nic. Ona mnie okrada.
No, okradam ją. Haha.
Ja cię nie widzę.
No bo już wyszłam.
Czekaj.
Laura, Laura, wiesz, że ja mam 10 minut nagrywania tylko?
Łe.
A,
Słucham?
zapomniałam puścić intro. Puszczam intro, teraz cicho bądź.
Nie, nie puszczam, nie. No dobra, i to by było, no znaczy się nie kończymy odcineczka, no wiecie, no. 3 minuty i 4, 5, 6, 7, 8 sekund. Dobra, gramy w Ubierz się. Zapraszam was na mój poprzedni odcinek z Cleverbotem.
Czekaj, czekaj, zrobię coś niesamowitego, wiesz? Czekaj, zrobię coś niesamowitego. Czekaj, czekaj.
Dasz mi pozdro?
Cicho bądź, czekaj. Cicho bądź, no nie gadaj, no tyle, no!
No co zrobisz niby?
Czekaj. Czekaj. I co, i co, i co, i co? Nie, przyjęłaś mnie.
Nie. Nie, nie przyjmę. Daj mi pozdro lepiej, co? Ile masz diaks, Laura? Dobra, ogólnie to idziemy do mojego klubu.
Gdzie, gdzie, gdzie? Czekaj, czekaj, chcę dołączyć.
No to zaraz ci wyślę. Moje kluby.
Jem galaretkę, łe.
A! I nie dołączajcie do klubu tylko dla fajnych, do Lubię Placki XD i klub dla God, Emo, Punk, Metal itp. Bo wtedy, zobaczcie, nawet z niego nie wyjdziecie, no w ogóle. Dla tych, co jeszcze nie weszli, to nie polecam, bo nie wyjdziecie z niego po prostu. Nie da się.
Dominika Ordo.
Co?
Dominika, masz zdjęcie, prawda?
No mam zdjęcia.
Na którym jest napisane myszka. Nie pisze się myszka, tylko mysz.
No.
Ordo.
Co ty odwalasz? No co ty robisz?
Ładnie rysuję.
Ty głupoty jakieś gadasz.
Czekaj. Ładne, ale...
Ty jakieś głupoty, Laura, gadasz.
Okej. Oglądam twoje zdjęcia.
No to oglądaj. Dobra, Laura, dołącz do mojego klubu. Zaraz ci wyślę, poczekaj.
No to wysyłaj, no! Ładne. Ładne, ale to nie ty rysowałaś. Ja.
Tego psokota to ja rysowałam.
Czekaj, czekaj. Aha, dobra. Nieważne.
Wysłałam ci.
Ładnie, gapię się właśnie. Jak twój w ogóle klub się nazywa? Modne kotki Oli.
Tak.
Po pierwsze, Oli z wielkiej litery, bo Imię.
Wiem.
A poza tym ty nie masz na imię Ola.
Wiem.
Ja wam powiem, jak ona ma imię. Dominika. Ilu ty w ogóle masz członków, co?
Chcę zobacz!
1, 2, 3, 5.
Lepiej modne kotki Domix, lepiej, ha? Bo na początku ten kanał nazywał się Oli MSP.
Dołączyłam.
No jakoś cię nie widzę, wiesz. A wiesz, że co 5 członków rozdaje prezent z listy życzeń?
Dołączyłam. Komu? Komu? Komu?
Co 5 przeczytaj sobie. A i po pierwsze, jak chcesz dostać 2 prezenty z listy życzeń, to musisz mieć...
Cicho bądź, cicho bądź. Zagapiłam się na fajnego chłopaka z twojego klubu.
Co?
Cicho bądź, zagapiłam się na fajnego chłopaka z twojego klubu.
W misiek, serduszko w serduszko, tak?
No. Tylko czemu on ma...
Zaraz go wyrzucę z tego.
Matko. Ale Dominik, czemu on ma serduszko chłopaka?
Laura, zaraz... Laura, zaraz go wyrzucę przez ciebie z tego klubu.
Czemu?
A wiesz, że ja mam go w znajomych?
Zapraszam go. Bez kitu zapraszam go.
On cię nie przyjmie, bo nie jesteś VIP. To jest tylko troll.
Nie fair.
Ha!
Ale zauważyłem, że on pisze u mnie z wielkiej litery. Pięknie.
Boże, a ja też modne kotki Domix i co... No dobra, nie chce mi się nagrywać odcinka.
Dołączyłam, słyszysz mnie, ty.
Dobra, poczekaj.
Zapraszam do gości.
O, 5, 7. O, dołączyłaś, faktycznie.
Ten
Poczekaj, to losuję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jest 6 członków, to dwie osoby dostają po jednej rzeczy z listy życzeń, bo nie mają hashtag OK. Dobra, losuję. Denefliwa dostaje coś z listy życzeń. Co by jej tu dać? To. Tak.
I kto jeszcze?
No Zobaczymy, poczekaj.
A ile ty masz hajsu?
Dużo. 1222.
Okej.
I członkowie klikamy sobie od razu. I losujemy.
Co?
I teraz jedna osoba będziesz musiała obejrzeć filmik, żeby się dowiedzieć, kto to jest.
Nie. No, no, no. A sobie galaretkę zjem. To nie będę jadł w życiu.
<coughs> A skąd wiesz? Sry, sry. <coughs> Okej.
Jezu.